I'm a sad man in disguise. My oh my oh my. Later on that particular day, I promised myself not to stray. Forget about all those embarrassing stories and rather think about all the glories. Raise my head, put on a smile, be the good guy for a while. Not like last time when I tried, I still have this in my mind. I'm a sad man in disguise, in disguise, in disguise, in disguise. But I can't hide my lying eyes, lying eyes, lying eyes, lying eyes. That's no kind of self-display. It is just my way to be. I'm a sad man in disguise. My oh my.
7 Troglodyta.
Julio, zastanawiałaś się kiedyś, kim tak naprawdę jest ten Rychu oraz co on robi w życiu?
Nie, Krzychu.
Mam plan.
Ale wykonaj go sam.
Dobrze, Julio. Plan jest taki, że będę cały czas śledził tego Rycha. Sąsiad, pomożesz mi?
No okay.
Gites. Następnego dnia o 9 rano. O, idzie Rychu.
Rusopcu.
Tato, przechodził tędy Rychu.
Tak, poszedł na wschód.
Dzięki za informację, ojcze. Oskar, przechodził tędy Rychu.
Tak, na polnoc poszedł.
Dzięki.
Nima za co.
Tajaszky Swosdicz.
Kurczę, nie wierzę, on naprawdę pocałował małpę.
Tajigo zona, Sazidzi.
Mogłem się domyślić. Julio, mam zawał.
Lizzie, you tez mamzawa.
Panowie, nie drzyjcie się.
Lasny.